No siemano, witam wszystkich. Zaczniemy może dzień od tego, co się dzieje na rynku. Jakiś czas temu, dokładnie chyba 8 maja, nagrałem filmik, w którym ukazywałem Wam cenę Bitcoina około 6000 dolarów. Teraz możecie zobaczyć, że zaledwie parę dni później cena ta urosła no, o dużą dość liczbę, bo prawie 30% i wszystko wskazuje na to, że będzie rosła. Tak samo Ethereum się podniosło o dość pokaźną liczbę 21%. Natomiast XRP, o którym Wam mówiłem i moim problemie związanym z przemianowaniem tych pieniędzy na Ethereum, urosło 7%. Dlaczego to jest ważne? Dlaczego te wzrosty budzą niepokój? To nigdy nie jest zdrowe. Kiedy rynek nagle podnosi się o tak drastyczne sumy, a przez ostatnie parę miesięcy można było zauważyć, że trzymał się dość, powiedziałbym, stabilnie. A w omawianym projekcie XRP to już kompletnie trzeba mówić o totalnej stabilności i niezadowoleniu pewnie potencjalnych klientów albo klientów, którzy po prostu już weszli w ten projekt i oczekują zmian ceny i to takiej, która wystąpiła na przykład w przypadku Bitcoina, Bitcoina Casha czy też innych popularnych kryptowalut. Możecie zauważyć również, że Monero, o którym Wam mówiłem, jako projekcie, który na pewno będzie osiągał w 2019 roku cenę 70 dolarów, i jeśli rynek będzie się podnosił w taki sposób, jak zrobi to teraz, to cena ta będzie również szybować i być może nawet wróci do poziomu sprzed 2019 roku, czyli w 2008, kiedy ta cena wynosiła około 100, 150, 114 dolarów za jednostkę. Co można powiedzieć o platformie Bakkt? Platforma Bakkt aktualnie, jak widać, jeszcze nie obowiązuje w 100%, dalej są wprowadzane jakieś zmiany. No, trudno się mówi, tak to wygląda. Nie wiem, dlaczego tak długo platforma zwleka z uruchomieniem swojej giełdy, ale widocznie jakieś konkretne powody muszą być. Ostatnio czytałem, że te powody mogą być uwarunkowane zmianami w przepisach prawa, także różne gdzieś tam zawirowania mogły się pojawić, dlatego platforma tutaj tłumaczy się, że starałem się po prostu zbudować solidną, bo dobrze opartą na działaniu zgodnym z prawem stronę internetową, która daje te możliwości po prostu giełdę do robienia tych transakcji kryptowalutowych, kupna, sprzedaży i tak dalej.
Spójrzmy na Bitcoina. Tutaj jest ten moment dość no, nieciekawy. Czy ta kryptowaluta jeszcze urośnie? No tego Wam raczej ja nie powiem, nie powiedzą Wam youtuberzy, którzy mają swoje kanały o tematyce kryptowalut. A no dlaczego? Ponieważ możecie zauważyć, że to, co się teraz dzieje, to jest kwestia osób, które inwestują olbrzymie pokłady pieniędzy. Sprawdzimy sobie w sumie na Wallet, jak to wygląda. Szczerze powiedziawszy, nie sprawdzałem tego wcześniej, ale o, proszę bardzo. I macie bitcoina transferowanego na różne giełdy. W okolicach 6,5 tysiąca dolarów, gdzie normalnie był sprzedawany bitcoin na znanych, popularnych giełdach, bywało, że niektóre z tych giełd odnotowały wzrosty bitcoina do ceny 7 tysięcy. Teraz aktualnie mamy 7300, prawie 300, zaraz zobaczę, ile tam było, 7378. Także teraz może być tak, że będzie nawet i sprzedawane po 7600, 7800 na tych olbrzymich giełdach. No, także widzicie, no, sytuacja wygląda w ten sposób, że są transferowane olbrzymie ilości bitcoina, Ethereum zresztą również też. No ja dalej wierzę jednak w ten projekt XRP i uważam, że no, w tym roku, może w tym roku jeszcze się to uda zrealizować, wejście kolejnych partnerstw i podniesienie tej sumy o parę dziesiąt, może nawet paręset procent. Byłoby bardzo miło. Nie zadawala jednak ta perspektywa, kiedy Ethereum, o którym Wam mówiłem i moim zapytaniu w kwestii przemianowania tych pieniędzy, odnotowuje te wzrosty, a XRP sobie gdzieś tam pomalutku, widzicie, podnosi się, ale też i opada, i to znacznie bardziej niż inne kryptowaluty. Mówiłem Wam o atutach XRP w kwestii stabilności i to się właśnie sprawdza, to wszystko, o czym Wam opowiadałem. Jeśli wspomnicie moje filmiki z 2018 roku, kiedy jeszcze zachęcałem do podjęcia współpracy z moją osobą, kiedy rynek nie osiągnął market capu na poziomie 200 miliardów, teraz już 220. Ludzie, którzy mogli zainwestować pieniądze, czyli 20, 30, 40, 50 tysięcy. Ja mówiłem Wam o projekcie Monero, mówiłem Wam o projekcie XRP, mówiłem Wam o Ethereum, że mógłbym podpisać, tak samo mówiłem Wam o Cardano i całej tej, o Dashu Wam mówiłem o IOTA, że mógłbym podpisać umowę, w której ja zobowiązałbym się do tego, aby osoba inwestująca w taki rynek kryptowalut nie poniosła żadnych strat.
I teraz z pewnością osoby, które się zastanawiały, które też do mnie pisały, bo w ostateczności żadna z osób, która rozmawiała ze mną na temat podjęcia tej współpracy, nie wyraziła stuprocentowej zgody na realizację takiej transakcji, przy rzuciciu po prostu pieniędzy tego użytkownika. Ja miałem być osobą, która miała zapewniać to bezpieczeństwo. Niestety okazało się, że żadna z tych osób, kiedy rynek wynosił 100, 110, 111 miliardów, czyli zobaczcie, połowę tego, co mamy teraz, nie zdecydowała się. Można było na tym zarobić. Przypuszczam, że no tak niestety ludzie działają. Ja mówiłem, że w swoich umowach naprawdę są one bezpieczne, oparte na merytorycznej wiedzy, zasadności, regule. Także to jest nie tylko umowa, ale też mówię dodatkowo sporządzane pismo, czy też notariusza, czy osób, które mogą potwierdzić, że doszło do takiej zawarcia takiej umowy. Możliwości w kwestii rozpatrywanych umów jest wiele. Zawsze jest to indywidualne podejście <clears throat> do osoby, do klienta. Można było to zrealizować, no nie udało się. Ja na ten moment będę musiał zmienić już tutaj, jeśli chodzi o swój tytuł na YouTubie. Niestety, ale po osiągnięciu takiej sumy dla mnie ryzykowne byłoby podjęcie takiej odpowiedzialności. Nawet jeśli ten market cap sobie urośnie do 300 czy tam 400 miliardów, to będzie bez znaczenia, ponieważ w tak krótkim czasie osiągnął dość bardzo wysoki poziom. Można powiedzieć, że ja wchodziłem na takim poziomie, właśnie kiedy Bitcoin kosztował 7300 dolarów, około 7300, może i 500 dokładnie. Mówiłem Wam również o Binance Coinie, że niebezpiecznym jest realizacja tych transakcji na poziomie 20, 20, 15, wtedy jeszcze mówiłem 15, 16, ale i do 20 dolarów. I okazuje się, że też miałem słuszność, bo i Binance Coin wybił do góry do 24 i opadł. Także odbiegająca cena od tej, o której Wam mówiłem, nie jest tak duża i uważam, że to było zachowawcze ryzyko, które każdy z Was powinien mieć w świadomości, kiedy inwestował w tę kryptowalutę. Jednakże jak zobaczycie, Binance Coin również się podnosi. Podnosi się no dlatego, że jak Wam wspominałem, no jest cechowany pewną ideologią. Służy do obniżenia kosztów transakcyjnych przez prowadzenie tradingu na przykład na giełdach. Jeśli posiadacie Binance'a Coina i Bitcoina, to wasze transakcje oczywiście prowizja będzie mniejsza niż użytkowników, którzy tej kryptowaluty nie posiadają. Mam oddzielny filmik, możecie go sprawdzić u mnie na kanale. Co do Stellar, no też ładnie nam poszybował. Cardano, o którym Wam mówiłem, że jest projektem bardzo ciekawym i bardzo podobnym do XRP. Stawiałem w sumie ekosystem płatności, aczkolwiek no, XRP jest dla mnie potężniejszym projektem i to pokazuje definitywnie market cap. I też ta stabilność ceny, która jednak jest zachowawcza. No, przy takim market capie wydawałoby się, że ta cena powinna jednak szybować, a tu się okazuje, że jednak tej sytuacji nie ma, jak w przypadku Bitcoina, Ethereum, Bitcoin Casha, czy też innych znanych kryptowalut w pierwszej dziesiątce, a nawet i dwudziestce.
Możemy zobaczyć również, że na zmianie w 24 godzinach, zobaczcie, co się dzieje. Ja mówiłem Wam o kryptowalutach i będę dalej mówił o małym wolumenie. To jest bardzo, bardzo szkodliwa działalność osób. Taka spekulacja 445%. To jest jeszcze nic, no były tysiące, tysiące, potrafiły te ceny rosnąć o tysiące procent, także to nie dziwi. Ale dlaczego to tyle urosło? To już dziwi. To już dziwi, ponieważ no, nie znalazłem informacji jakichś szczególnych, co by wskazywało na to, żeby po prostu uzasadnić taki wzrost. I chcę Wam powiedzieć, że pojawiły się na BitHubie, czy na portalu, którym ja czytam o tych informacjach wszystkich związanych z kryptowalutami. No właśnie te tak znane, no, Bitcoin przekracza 28 tysięcy złotych i brnie dalej. I co? To the moon? No to są dla mnie takie artykuły, takie, wiecie, no mówiąc brzydko, pieprzenie o dupie Marynie, bo wiecie, ktoś wprowadza pieniądze na rynek i ktoś robi z tego ideologię. No tak, tutaj były wyliczenia, tu były wykresy i tak dalej, i tak dalej. Ja mam filmik, który też sobie gdzieś tam sporządziłem i na tym filmiku to było chyba filmik dotyczący nowelizacji prawa podatkowego w Polsce. Wykres, który przedstawia i który się pokrywa, można powiedzieć, z tym wykresem, który widzicie tutaj. Zaraz wam znajdę, gdzie on jest. Powiedzmy, że o, który możecie zobaczyć tutaj. <clears throat> Jeśli chodzi o Bitcoina, a jeśli chodzi o rynek cały market cap, to będzie to w tym miejscu. No, możecie sobie zobaczyć, jak to u mnie wygląda. U mnie na wykresie jest informacja, że to powinno jeszcze spaść i wtedy zacząć się podnosić. Czy tak będzie? No tego nie wiemy, ale to jest jedne wielkie domysły, jeśli chodzi o zasadność, dlaczego teraz tyle co narośnie. No bo ktoś ładował pieniędzy, no sprawa jest prosta, ktoś włożył ileś miliardów, dokładniej myślę, że grupy osób, na pewno nie jedna osoba, no to jednak to duże sumy, które włożyły te osoby, zresztą widzicie na transfery, które tutaj są odnotowane. Zobaczcie sobie kolejne 19 minut temu 6 milionów dolarów i to w postaci bitcoina. Wszędzie mamy bitcoina, jakby sprawdzić sobie na tutaj informacji 4 z 24, zaraz sprawdzimy, ile tego jest. Także widzicie, jak olbrzymia ilość tego bitcoina przez ostatnie parę dni pojawiła się nawet na tym oto profilu, który odnotowuje te olbrzymie właśnie transakcje. Giełdy na CoinPaprika i ich wolumeny.
Czyli 1/3 tego, co była. Muszę zastopować na chwilkę. Tak jak mówię, 1/3 tego, co była. No, Binance ma 1/2, ale OKX 1/3, 1/4 nawet ładnie wyposzybował. Tutaj bodajże chyba na tej kryptowalucie, na tym, a sprawdzimy, bo tutaj widziałem informację jakąś o tym Bitcoinie, gdzie kryptowaluty były. O, Liquid to jest ta kryptowaluta, znaczy nie. Dobra, ale o czym chciałem mówić? O tym, że właśnie na niektórych giełdach ten Bitcoin potrafi przekroczyć tą, powiedzmy, rynkową cenę. Tak to wygląda, no. Jeśli jest to nieduża giełda, to można to zrobić lepiej, szybciej niż na tych olbrzymich giełdach, gdzie jednak ten wolumen jest no, duży. Co na koniec, myślę, że z tych wszystkich rzeczy, które chciałem Wam powiedzieć, to Wam powiedziałem. Co należy teraz robić, to tego Wam nikt nie powie. No, moje zdanie jest takie, że ja nie bawię się w trading, ponieważ nasze niedopracowane prawo w Polsce może zarzucić mi, że ja powinienem rozliczać się jako działalność gospodarcza, jeśli Urząd Skarbowy będzie chciał mi rozliczyć się z zysków osiągniętych przez kryptowaluty, ponieważ na przykład dostanie wykaz, który będę musiał przedstawić jednak w tym rozliczeniu <clears throat> i zobaczę, że ja kupowałem, sprzedawałem, kupowałem, sprzedawałem, kupowałem, sprzedawałem i odnotowałem wzrosty, to dla nich może to być uznane jako prowadzona działalność gospodarcza i wtedy musicie założyć tą działalność gospodarczą i rozliczać się w ramach działalności gospodarczej, a nie indywidualnego rozliczenia podatnika. Tam PIT chyba 37 bodajże. Więc to jest dla mnie problemem i ja nie chcę powodować tej sytuacji, tych napięć z Urzędem Skarbowym, żeby po prostu później, mówię, nie robić tego jako działalność gospodarcza. Chcę się rozliczyć jako indywidualna osoba, czyli kupuję sobie, jeśli tam tracę powiedzmy 3% na tych spadkach i wzrostach, bo mówiłem Wam, że można zarabiać na tym i tu bardzo duże pieniądze. Na przykład jak Monero było, tutaj mamy Monero. Monero, powiedzmy, nie będę już tego otwierał, było, spadało do 70, rosło 70 dolarów, spadało do 64, rosło do 68, spadało do 63. I tak w kółko, i tak w kółko. Mogliście zarabiać, ale kto wam wychwyci, który to jest dobry moment? Ja wolę tutaj z Urzędem Skarbowym nie ryzykować, nie działać w ten sposób i poza tym też nie powodować napięcia u siebie. Widzę, że ten rynek się podnosi, więc wolę czekać. Ale co będzie jutro, co będzie za tydzień, tego wam nikt nie powie. Może być równie dobrze 8 albo 9 dolarów, tysięcy dolarów za bitcoina, a może by się okazać tak, że spadnie to do 6,5 tysiąca. Tego niestety nie wiemy. Miejmy nadzieję, że będzie szybować i osiągnie 300-400 miliardów przed tym halvingiem. Byłoby super.